Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dziara Crips, a oto kolejny odcinek FTL Faster Than Light. Szybciej od światła. Także teraz eksplorujemy ostatni, właściwie to przedostatni sektor, ale ostatni przed spotkaniem z Big Bossem. Sobie tak sobie polecimy, żeby jak najwięcej zeksplorować. No to tak. Artemis. O kurwa, znowu paliwo. O matko, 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 matko. Dobra. Jeps, jeps, jeps. I cyk. Nie, niech ktoś mi powie, że ta niewidzialność jest bezużyteczna. Droga, ale naprawdę się przydaje. Fuck. Pudło. Szybko, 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 rakieta, uderzaj. Fuck, kurwa! Jak można spudłować wszystkim, co się ma? Znowu pudło? Przecież ile można? No kurwa, co jest? Coś tym Artemisem w ogóle nie trafiam. Świetnie, kurwa. No. Teraz weszło wszystko. Teraz oszczędzam rakiety, bo już chyba zużyłem z 9 rakiet. Matko boska, jak tak w ogóle można? 9 rakiet na jednego przeciwnika i też takiego wiecie. Dobra, już po was. Okażcie łaskę panu. Co? Łaskę? Co? Co ja gadam? To ja wam powinienem łaskę okazywać, a nie wy mi. Jaki wczyt. Oh my god.
Okej. Okej, dobra. To w takim razie Artemis uszkodzi tarczę, a lasery rozpierdolą to i full missile rozpierdolą też uzbrojenie. Lecimy i niewidzialność włączamy za 3, 2, 1, jebut. Klaudiusz, strzelaj celnie. Jak kurwa można ciągle pudłować? Ja jebie. Nie mogę. Co? Co? Kurwa, jak można ciągle pudłować? Ja pierdolę. Rozpierdol to. Kurwa, w tyle rakiet było, wszystkie poszły się jebać. Kurwa. Nie ma paliwa, nie ma rakiet. Czego kurwa tu jeszcze chcecie? Jebane skauty. Chuj wam w dupę. Muszę jebać na samych laserach, kurwa jego mać. Czego tu pierdolony skalny ludku? Też masz wpierdol. Kurwa! Jebany zezolcu. Jak można nie trafiać tyle razy pod jebany kurwa rząd? Jak można? Jakim kurwa prawem? Ja pierdolę znowu. O kurwa, co za dzień, co za dzień. Nie mam kurwa rakiet zaraz. Coś weszło w ogóle kurwa mać? Chuj, wszystkie rakiety idą. Pierdolę. Najwyżej. 3 rakiety, okej, okej. Okej. Jump. Store. W końcu sklep. Mój Boże, kupię se rakiety, paliwo i w ogóle tyle se kupię.
Cztery rakiety, kurwa! <laughs> Dobra, na to w sumie mnie nie będzie i tak stać. Ile to wykorzystuje energii? 3. I to wykorzystuje 2. To damage'u. 3 razy. No kurwa. Waham się. Zróbmy coś takiego. To sprzedamy. Nie mamy się w sumie po co naprawiać. Teleporta też nie. I. Dwa, tak? Raz, dwa, raz, dwa. I jeps, mamy tyle rakiet, że o ja pierdolę. Teraz będę dążył do ulepszenia sobie osłon. Przed ostatecznym starciem z bossem. Trochę się cofniemy. O ja pierdolę! Ile osłon? Kurwa! To robimy tak. Jep, jep. Jep, jep. Macie miazgę. Trzy rakiety naraz pójdą, o mój Boże. No jak można nie trafić znowu z tej samej jebanej Artemisy? Kurwa, nic nie weszło! Jakie emocje, kurwa. Dwie rakiety naraz. I co, jedna tylko weszła? Kurwa. Macie życie. Pierdolce głupie. Nie stać mnie na walkę z wami. Nie mam kurwa już rakiet. Jak mi się rakiety skończą, to już przejebane. Samymi laserami nie wygram. Nie, ten Artemis to gówno. Ten Artemis kurwa ma taką celność, że... Albo ty, Klaudiusz, masz takiego chujowego cela. Wszystko weszło. Cudnie.
No teraz już ulegną mojej sile, mojej potędze. Jedna rakieta została. <laughs> Pięknie, 24 rakiety. I w parę minut jedna. To takie smutne. Potrzebuję większej liczby laserów. Tego Artemisa to w ogóle chcę wypierdolić, bo tym się w ogóle strzelać nie powinno. O Boż. Really? Nie mam wyjścia. O nie, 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 nie. Tak się kurwa bawić nie będziemy. Mutancie jebany popromienny. Traf proszę, traf proszę. Jest. Do chuja pana. Czemu to jest w... Aha. Dobra. Koniec rakiet. Sam. Uciekaj. Chuju, jeszcze przeżyłeś? Jak masz prawo żyć? Pierdolony skurwysyński gnomie. Sam, dziduj. To będzie długa walka, coś czuję. Oj, czuję, że będzie naprawdę długa. Dobra, mi się niewidzialność już zaraz załaduje. I myk, pyk, cyk. Nie, ale bez jaj, bez rakiety nie mamy szans z bossem. Po prostu rozpierdoli nas. Nie. Zabiję was. Jestem wkurwiony i nie okazuję litości. Aha, no. Sklep. Błagam, rakiety. Rakiety, proszę, rakiety. Jezus Maria. Why? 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 <laughs> Trzeba wam teraz osłony rozwalić, a ja sobie muszę ulepszyć, mam kasę, więc się ulepszę. I błagam, niech w sklepie będą jakieś lasery. Proszę. Sprzedam sobie Artemisa i jedno to, na rzecz, nie wiem, dwóch laserów. O, ale by było gitara. Uch. Dobra, osłon już nie macie. Już po was. Kamienni wojownicy. Te kamienie mi pomagają w sumie. Te asteroidy. No już po nich. Jeszcze jeden strzał laserkiem. O, jest jedna rakieta. O, co za radość. Sklep. Nareszcie. Błagam lasery, błagam lasery, błagam. Nie. <laughs> Co to? To żre 4 energii? Really? No w sumie przy aktualnym stanie rakiet Artemis w zupełności wystarczy. Ship. Raz, dwa, raz, dwa. I myślę, że wystarczy. Trzeci poziom osłon. Dobra, i skaczemy do wyjścia. Nareszcie. No i dobra, moi drodzy, dochodzimy do końca tego ciężkiego odcinka. Teraz czeka nas walka z bossem. Także jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o pozostawieniu łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i cześć.